Podobno, tak przynajmniej kłamie jedna z gazet, w telewizji trwa śledztwo, kto zezwolił na emisję spotów wyborczych Idź na wybory, zmień kraj. I PiS po wyborach się kapnął, że przegrał wybory przez to właśnie hasło, bo zmień kraj wielu niewyrobionych wyborców zrozumiało jako zmień rząd. Co więcej, ci, którym było dobrze, nie poszli na wybory, bo nie chcieli nic zmieniać, tym bardziej kraju, chcieli tu zostać. I ja mam taką radę dla przesłuchiwanych pracowników T V P. Są dwa wyjścia. Oba dobre, ale to drugie lepsze. Zacznijmy od pierwszego sposobu. W czasie przesłuchań trzeba grać na zwłokę. Nie przyznawać się, przeciągać, czekając na desant P O na telewizję. Po każdym pytaniu zastanawiać się, poprosić o powtórzenie pytania, powtórzyć pytanie, po czym inaczej je sformułować, dopytując się, czy dobrze pytanie zostało przez przesłuchiwanego zrozumiane. Następnie podczas odpowiedzi cytujemy choćby Biblię i szukamy w księdze pa- paraleli do zaistniałej w T V P sytuacji. W Apokalipsie Świętego Jana na pewno znajdzie się mnóstwo odpowiednich fragmentów. Drugie wyjście lepsze, przyznać się. Ja taki, taki przyznaję się, że namawiałem do puszczania spotów o zmianie kraju i cieszyłem się, kiedy szły w T V. Dlaczego tak? Bo przecież P O w akcie samozagłady przejmie tę telewizję, nie? I nawet jak się wyleci na jakiś tydzień, to potem się triumfalnie wróci. Być może jako prezes, albo się nawet awansuje na jakieś bezpieczniejsze stanowisko. Dlatego, co mi zależy, spróbować można, więc mówię, to ja, Tomasz Olbratowski, tak naprawdę naciskałem na spota Zmień kraj. Nie wiem, czy przyjmę posadę prezesa T V P, ale miło mi będzie, jak się Donald o to do mnie zwróci.